Dziś zaczniemy od rebusa. Dla zwycięzców Talon na Balon, czyli browar Brodacz i California West Coast IPA. Muszę znowu to powiedzieć, to piwo nie ma podjazdu do tego West Coasta, którego nagrywałem wcześniej, ale co my tu mamy w aromacie? Mamy takie owoce tropikalne, pomelo, troszeczkę grapefruit. Żywiczność jest wyczuwana minimalnie. Do tego ta jakby szczypiorek jest też delikatnie wyczuwany, nie ma takiej intensywnej nafty i jest wyczuwana taka słodycz, słodowość na samym końcu lub na samym początku podczas niuchania. W smaku to piwo robi naprawdę turbo robotę. Od pierwszego łyku mocno wytrawne, ta goryczka jest solidna od pierwszego łyku, taka herbaciana, goryczkowa, taka grejpfrutowa, intensywna. Ona troszeczkę za mocno zostaje, troszeczkę zalega, natomiast tu jest, pod tym względem może być. Do tego alkoholowość podbija te wszystkie jakby aromaty. Daję jemu 8 na 10 w skali West Coastów.